Wygląda Pani cały czas wspaniale. Ja pamiętam Pani wielką metamorfozę, kiedy odmieniła się Pani do tego stopnia, że niektórzy sądzili, że to w ogóle nie są Pani zdjęcia, tylko modelka, która tak naprawdę jest Pani dublerką. Proszę mi powiedzieć, czy Pani się nie obawia jednak efektu jojo, taki jaki spotkał na przykład Dominikę Gwit?
Znaczy ja o tym nie myślę, ponieważ się pilnuję, a wiem, że Dominika się poddała, po prostu nie chciała walczyć. A ja już od 11 jadę jeszcze teraz na narty do Zakopanego na kilka dni i od 11 marca rozpoczynam swój kolejny post dr Dąbrowski, bo ja mam taki cykl, że ja corocznie robię post, więc od 11 marca zapraszam wszystkie chętne dziewczyny, które chcą zacząć, bo to zawsze w grupie raźniej i ta motywacja jest lepsza, także zaczynam kolejny post i to mi pozwala utrzymać się w ryzach i przyspiesza metabolizm i powoduje to, że utrzymuję cały czas organizm w zdrowiu i sylwetkę.
Dieta dr Dąbrowskiej to dieta oparta głównie na warzywach. Tam jest kalorii mało, ale jednak trochę jest. Ale popularne stają się też typowe głodówki, gdzie jest jeden mały posiłek dziennie albo nawet, nie wiem, różne rodzaje wody. Jak pani podchodzi do takich zdrowotnych głodówek?
Znaczy ja nie staram się nie komentować tego, ja mogę mówić o poście, który sama robię i na którym wiem, jak się czuję. Faktycznie rozmawiałam ostatnio z lekarzem, który robił mi badania i on mówi, no nie wiem, mówi, masz tak świetne wyniki badań. Ja mówię, czyli widzisz, że ten post jest dobry, pomimo że ma tylu przeciwników. On mówi, wiesz co, normalnie powiedział, nie polecałbym go, ale widząc, w jakiej ty jesteś od kilku tych lat w formie i jakie masz wyniki badań, no to nie mógłbym powiedzieć ci, nie rób tego. Więc ja myślę, że to trzeba dostosować do siebie, do swojego organizmu, do swojej psychiki. No bo jedna kobieta, mam też koleżankę, która 3 tygodnie na wodzie była i herbatkach miętowych. No ja bym nie mogła, bo ja bym nie wytrzymała nie jedząc kompletnie. Dlatego, a na poście kalorii może jest niewiele, ale jednak są warzywa, jest tego naprawdę dużo o ograniczonej kaloryczności, ale jednak cały czas możemy coś jeść, więc nie, pozostaję przy swojej wersji.
Pytam, pani ma chorobę Hashimoto, czy to jest tylko niedoczynność tarczycy u pani? Hashimoto?
No to jest właśnie tak na granicy, bo tak jeden lekarz mówi, że to jest tak, drugi tak i to czekam teraz w kolejce do kolejnego lekarza, więc chciałabym określić. Niedoczynność mam na pewno, a Hashimoto to jest takie mam, nie mam. Jestem teraz, powiem szczerze, od 2 tygodni, ponieważ ja korzystam z firmy cateringowej z jedzenia, dziewczyny wprowadziły dietę dla Hashimotek i od 2 tygodni na tym jestem i czuję różnicę, naprawdę, że lepiej się czuję i nawet czuję, że mi waga spada. Jest to raptem 2 tygodnie. Także myślę, że to ma naprawdę wpływ to co jemy i dieta odpowiednia dla naszego organizmu i dla jakichś naszych niedoskonałości.
W Pani przypadku sama dieta wystarczyła, żeby zatrzymać chorobę, czy potrzebna jest też terapia lekami?
Nie, nie, ja oczywiście, że jestem na lekach, bo to jakby już bez tego się nie obędzie, tylko czyli sama dieta w moim przypadku nie wystarczyła. No i nie wiem, czy można samą dietą bez leków wyregulować sobie hormony. Nigdy, nigdy się nie zgłębiałam nad tym.